Cześć! Na 2 tygodnie przed końcem pierwszego sezonu w Apex Legends Respawn Entertainment próbuje go ratować oraz rzuca garść informacji na temat nadchodzącego drugiego sezonu. Czy będzie to koło ratunkowe dla tej gry, a być może brzytwa, której chwyta się tonący? Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zostań do końca odcinka. Miłego oglądania! Respawn Entertainment postanowiło ratować jeszcze pierwszy sezon w Apex Legends, który nie spotkał się z przychylną opinią graczy. I tak, już we wtorek, 4 czerwca, w grze rozpocznie się nowe wydarzenie Legendarne Łowy.
Bo ktoś mówił, że będą serwer
Będzie to limitowane czasowo wydarzenie, będzie trwać 2 tygodnie, czyli do samego końca pierwszego sezonu i wprowadzi do Królewskiego Kanionu następujące elementy.
No tak, tylko przypuszczenie.
Po pierwsze, wprowadzona zostanie kolejka elity Apex. Pozwoli ona sprawdzić się w walce z najlepszymi w grze. Co zrobić, żeby dostać się do takiej elitarnej kolejki w dobieraniu graczy? Wystarczy swój dowolny mecz skończyć na 5.
Wydaje mi się, że będzie wchodził jakiś dzień słaby
lub lepszym miejscu. Wtedy trafiamy do specjalnego matchmakingu, który będzie dobierał nam graczy, którzy swoje poprzednie mecze również skończyli na 5. lub lepszym miejscu. Jest jeden haczyk, ponieważ żeby rozegrać kolejne mecze w kolejce elity, należy każdą grę ukończyć w najlepszej piątce. Jak widzicie, dzięki temu każdy kolejny mecz, jeśli będziemy utrzymywać się w tej kolejce elity, będziemy grać z coraz lepszymi graczami.
Jeden dzień został.
Twórcy zrozumieli również, że jedna legendarna skórka w karnecie bojowym to troszkę za mało, dlatego wprowadzone zostaną podczas tego wydarzenia nagrody za wyzwania legendarnych łowów.
Tam strefa.
Będą to zestawy ograniczonych czasowo wyzwań, dzięki którym będziemy mogli zdobyć rzadkie, epickie, a nawet legendarne skórki. Do tego każdy posiadacz przepustki bojowej będzie mógł zdobyć dodatkowo dwie legendarne skórki. I tak, każdy gracz, który posiada przepustkę Dzikich Kresów, automatycznie otrzyma legendarną skórkę dla broni R301, czyli jednej z ulubionych broni w grze, zaszczytna ofiara. Wygląda ona przepięknie, także ja z przyjemnością przygarnę tą skórkę i będę nią grał, a do tego każdy, który osiągnie 15 poziom przepustki bojowej przed końcem wydarzenia, otrzyma dodatkowo legendarną skórkę Nocny Koszmar dla Rave.
Chyba nie wyrzuciłem. Mastyka Tu jest 9-9.
Też bardzo fajna skórka i myślę, że każdy, kto ma przepustkę bojową już zakupioną, to spokojnie już wbił 15 level. A może to zachęci część graczy, żeby jeszcze na te 2 tygodnie przed końcem dokupić przepustkę bojową, zwłaszcza że twórcy ułatwili wbijanie poziomów jeszcze w pierwszym sezonie tej gry. Jak szybciej zdobyć punkty doświadczenia jeszcze przed końcem pierwszego sezonu Apex Legends? To bardzo proste. Już od 19 w piątek 7 czerwca do godziny 19 w poniedziałek 10 czerwca każdy grający będzie zdobywał podwójne punkty, a do tego będzie coś takiego jak premia do przepustki bojowej. Wystarczy ukończyć dowolny mecz w najlepszej piątce, by zdobyć cały poziom przepustki bojowej. Premia ta dostępna jest co prawda tylko raz dziennie, ale jeżeli chociaż każdego dnia do końca sezonu będziemy kończyć przynajmniej jeden mecz w pierwszej piątce, Dzięki temu zdobędziemy jeszcze 14 poziomów. Powiem szczerze, że wyzwanie Legendarne Łowy, które uzupełnia pierwszy sezon w Apex Legends, jest bardziej dla mnie atrakcyjne niż cała przepustka bojowa, którą dostaliśmy już prawie 3 miesiące temu. Mam nadzieję, że to jest dobry znak i dobry zwiastun na drugi sezon tej gry. Poznaliśmy właśnie już kilka szczegółów a propos drugiego sezonu. Twórcy co prawda zapowiedzieli, że wszystkie informacje uzyskamy podczas EA Play, czyli już 8 czerwca o godzinie 19. Wtedy mają się podzielić z nami wszystkimi szczegółami odnośnie właśnie drugiego sezonu w Apex Legends, ale jeszcze przed tym wydarzeniem postanowili uszczknąć rąbka tajemnicy, żeby troszkę pobudzić nas, fanów Apex Legends, przed tym wydarzeniem. To, czego się dowiedzieliśmy, to informacja o codziennych i cotygodniowych wyzwaniach, żeby poprawić system postępów w karnecie bojowym drugiego sezonu. Od początku sezonu drugiego gracze będą mogli wykonywać różne codzienne i cotygodniowe zadania, co przyspieszy proces zdobywania poziomów przepustki bojowej. Jeżeli przegapisz kilka tygodni zabawy lub rozpoczniesz sezon z opóźnieniem, wyzwania cotygodniowe będą wciąż dostępne i będziecie mogli je wykonywać jednocześnie. Czyli tak jak w konkurencyjnych grach, tygodniowe wyzwania odkładają się i można je potem hurtem nadrobić. Tak jak już mówiłem, twórcy doszli do wniosku, że jeden legendarny przedmiot podczas całego sezonu to troszkę za mało, dlatego dodali więcej legendarnych przedmiotów na torze przepustki bojowej w drugim sezonie. Więc legendarny przedmiot dostaniemy już na pierwszym poziomie karnetu bojowego w drugim sezonie Apex Legends, 25, 50, 75 oraz 100. W płatnej przepustce bojowej drugiego sezonu Apex Legends znikają również znienawidzone przez wielu odznaki oraz podstawowe statystyki. Zostaną one przeniesione do bezpłatnego toru i będą do zdobycia już za pierwsze 10 poziomów. Na koniec twórcy podali, że w nowym karnecie bojowym do zdobycia będzie również 1200 materiałów rzemieślniczych, dzięki czemu każdy będzie mógł dokupić jeszcze jedną legendarną skórkę do tych, które wypadną z karnetu bojowego. Uważam, że to są bardzo dobre zmiany w nadchodzącym drugim sezonie oraz fakt, że Respawn Entertainment ratuje jeszcze przepustkę z pierwszego sezonu Apex Legends jest bardzo pozytywnym sygnałem. Oczywiście te zmiany nie pozwolą na uratowanie Apex Legends oraz na wygrzebanie z czeluści, do których wpadło, ale fakt, że zostały one upublicznione jeszcze przez EA Play, napawa mnie optymizmem, bo to na pewno nad tą imprezę twórcy szykują wielką bombę i wielkie ogłoszenia czy wielkie informacje. Także pamiętajcie, żeby oglądać EA Play już w sobotę 8 czerwca. Na pewno będzie stream z tego wydarzenia u mnie na kanale, także tam czekamy na informacje o nowej mapie, nowych bohaterach i o dużych, dużych nowościach w Apex Legends. Ja cały czas bardzo trzymam kciuki za tą grę. Uważam, że to jest ostatnia szansa, kiedy Respawn Entertainment razem z Electronic Arts mogą uratować jedną z moich ulubionych gier ostatnich miesięcy. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy czekacie jeszcze na jakieś zmiany w Apex Legends, czy już porzuciliście ten tytuł, a może nigdy nie graliście i chcielibyście spróbować. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, no i oczywiście zasubskrybować ten kanał. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
In too deep. Get me old.
You can sing me home. Get me sing the beauty of the stain. You'll be my downfall, baby. You'll be my great undoing.